Cześć siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czery Gamer, a to jest strona C S G O Skins, na którą was serdecznie zapraszam z kodem C Z G. Jeżeli oczywiście macie skończone lat osiemnaście, dostaniecie dziesięć procent bonusu do każdego doładowania oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. Oprócz tego będziecie mieli opcję wziąć udział w giveawayu premium, czyli takim ode mnie bezpośrednio. Za niedługo pojawi się info na Discordzie, co będzie trzeba zrobić, aby otrzymać na przykład kosę. A oprócz tego macie tutaj widoczne skiny, których jeszcze nikt nie zwyciężył. Jedynym zwycięzcą jest Petros w dalszym ciągu. No i wpłacając moim kodem możecie oczywiście otrzymać któregoś z tych skinów. Macie taką szansę yy, w formie prezentu, czyli dostaniecie takie powiadomienie, no i, i będziecie wtedy happy. I mam nadzieję, że na Discordzie mnie o tym poinformujecie. Jeżeli ktoś z was wygra. Co zrobić, żeby się dostać? No to wystarczy wjechać minimalnym depozytem za osiem czterdzieści bądź za dyszkę. Za dyszkę to wtedy bierzecie udział o wszystkie te skiny. Wiadomo, im wpłata jest większa, tym szanse są również większe. W dzisiejszym odcinku, widzowie, będziemy robić sobie bitwy na skrzynki z agentami. Dosłownie tylko Agent Case. Agent Case trzydzieści dwa dolary kosztuje sztuka i zrobimy sobie na początek bitwę a dziesięciu takich skrzynek. trzysta dwadzieścia siedem dolarów. Ja pierdolę, błagam, żeby to oddało. Błagam, żeby to oddało. Tak dobrze poszło. Mam nadzieję, że ta passa będzie trwać, widzowie. Lecimy z tematem. Na dwóch na początek sobie zrobimy. O, ktoś dołączył. Kafir. Dobra, Kafir. Powodzonka dla, dla mnie. <laughs> Aha. To dobry początek masz, wariacie. Świetny początek masz, wariacie. No ale w sumie jestem niedaleko. Okej, to chyba droższe, to chyba droższe. Chociaż nie, ta kurwa jest taka droga. Ja pierdolę, dobra. Nie było tematu, lecimy dalej. trzysta dwadzieścia siedem dolców, widzowie. Proszę cię, błagam, wygrajmy to. Dobra, jestem naprzód. Jestem pierwszy. Teraz już chyba w pizdę. A nie, jeszcze jestem pierwszy. Nie, no proszę. Błagam. Dobra. Jest zajebiście. Zajebiście? Proszę cię, zostaw to, kurwa. Ostatnia skrzynka. Nie zawiedź mnie, nie zawiedź mnie, nie zawiedź mnie. Proszę, nie bądź taki drogi. Jest, kurwa, siedemset sześć dolarów z trzystu dwudziestu siedmiu. Kurwa. W końcu się udało, w końcu, widzowie, mogę się pochwalić na odcinku, że jest zajebiście. No i wszystko w temacie, no co ja tutaj będę dużo gadał, no. Co ja będę tutaj du- dużo gadał? Tutaj otrzymał nagrodę gwarantowaną, elegancko, sprzedajemy wszystko w pizdu i lecimy do góry, kurwa, będziemy się mogli tłuc jak... No nie wiem, no nie będę gadał co. Widzowie, nie zapominajcie sobie odbierać darmowej skrzynki dziennej.
Daily Free Case'ika, no bo wiecie, grosz do grosza będzie kokosza i w końcu zrobicie sobie jakąś batelkę, no i może coś wygracie, okaże się, że będzie szczęśliwie i, i zgarniecie jakiegoś fajnego skina. Dobra widzowie, teraz ukryte pytanie w odcinku. Jaki jest wasz ulubiony skin do M cztery A jeden S? Powiedzcie mi, który wam się podoba i oczywiście dlaczego. I czy chcielibyście go mieć. Dobra, no to co, lecimy z kolejną bitewką na agentów. Ta wyszła dobrze, nie powiem. Teraz zrobimy sobie na trzy osoby. Taką samą bitwę. Nie będziemy... Chociaż dwie dam z boostem. Dodaj z boostem. I... A teraz mogę bez na przykład? Tak pomieszać? Kurwa, nie mogę. To cztery z boostem. sto dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Zobaczymy, jak to się przekłada w ogóle, no bo kurde, trafiliśmy, trafialiśmy chyba najdroższych agentów. Nie wydaje mi się, żeby tu było coś konkretniejszego. Pewnie większe szanse są na tych droższych. No dobra, próbujemy na trzech. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. sto dziewięćdziesiąt pięć dolarów. E, cztery skrzynki na booście. Bot Michelle i Alex. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, lecimy. A i początek tragiczny. Początek tragiczny, osiemdziesiąt trzy dolary to spora przewaga. Ciężko będzie to zrobić. Oj, bardzo ciężko będzie to zrobić. Oj, bardzo. Musiałbym dwa pod rząd jakieś kozaki wyjebać. Okej, ta jest chyba dosyć droga. A chuja, jednak nie. No nie, no to jest G G. Tutaj to jest raczej G G, widzowie. No, niestety. Kurde, szkoda. Szkoda. Nagroda gwarantowana, sprzedaj. Yy, robimy jeszcze raz, ale tak jak poprzednio, tylko na trzy osoby. Życzcie mi powodzenia. Dobra, początek kiepski. Chociaż nie. Dobrze jest. Nie odjechaliśmy od siebie jakoś daleko. Okej, okej. Na trzy osoby. To może być konkretna bitewka, widzowie. To może być konkretny profit. Dalej jesteśmy pierwsi, ale prowadzimy bardzo nie, niewiele, nie? <laughs> Kurwa, no łeb w łeb idziemy z tym, kurwa, Rosso. Bigosso. Co? Co? Ej, jakie te agenty są drogie niektóre. Mimo tego, że niebieskie. O ja pierdolę, wyprzedził mnie. Ja pierdolę, błagam. Błagam, wyprzedźmy ich, wyprzedźmy ich. Nie, ten jest tani jak gówno. Nie. Ja pierdolę, łeb w łeb! Dawaj! Nie, jego droższy, jego droższy bank. Kurwa! siedem dolarów! osiemset szesnaście, siedem dolarów, jak to niewiele brakowało.
Dobra, to co, na koniec sobie może zrobimy jakąś cheap bitewkę. Taką zapchaj dziurę bitwę, że tak powiem. Tutaj na boostach już dam. I sobie dodamy po jednej takiej skrzynce. Ile to wyjdzie? dwadzieścia sześć, tu osiemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt jeden dolarów. dziewięćdziesiąt jeden dolarów, to może być całkiem spoko bitwa. I też sobie damy na trzy osoby. Albo nie, na cztery lecimy. Na czterech lecimy, teraz będzie grubo, widzowie. Jesterki na najtańszych skrzynkach. Trzymajcie kciuki. Dawaj, dawaj. No początek. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii, nie ma co narzekać. dziewięćdziesiąt jeden dolarów. O kurwa, jaki rzut! Ładnie poszło, tylko ten Digla dropnął lepszego. Ej, też znowu dropnął lepszą... Nie. Jesteśmy blisko, jesteśmy blisko bardzo. Dobra. Na pierwszym miejscu jesteśmy w dalszym ciągu. Tu mo... Kurwa, proszę, nie. Ja dole. On prowadzi centami. Ja... Lecimy. dziewięćdziesiąt jeden dolarów bitwa. Najtańsze skrzynki na Jesterach i na boostach. Mamy dużą przewagę. Mamy bardzo dużą przewagę i to się nie może już spierdolić, widzowie. To się już nie zdupcy. trzysta dwa dolary z dziewięćdziesięciu jeden. Tak jest, kurwa. I w ten sposób mogę zakończyć ten odcinek. Widzowie, mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawiajcie łapki, subskrybujcie, pięć tysięcy już blisko i zaczniemy robić jakieś ciekawe giveawaye, jeżeli oczywiście ten próg pięciu tysięcy się utrzyma. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.